Jestem Robokładzik, subskrybuj ten kanał. Siemanko, siemanko, witajcie w Pit Stop. W dzisiejszym odcinku lecimy dalej z tym motorkiem. Yy, z tym kładzikiem, przepraszam, pomyliło mi się. No i tutaj widzicie już jest przygotowane pod podkład, natomiast jest podkład zakupiony biały, który będzie docelowo lakierowany biały podkład, ale aby wypełnić te pier... nie będę mówił jakie, dziureczki, mikrodziureczki tutaj w tym plastiku, nie będę używał szpachli, tylko użyję szpachli natryskowej, tak zwanej szpachli natryskowej, czyli wypełniacza. O, to, to jest to samo, co tutaj kupiłem. Tyle, że tu mam czarny kolor, prawda? A czarnego koloru używam mega bardzo rzadko, więc jego użyję jako wypełniacza. Proszę ja Państwa, jako wypełniacza do, do tych plastików, tak? Yy, co wam jeszcze tu pokażę? Tutaj zakupiłem sobie rureczkę. Ona jest takiej, kurczę, średnicy długości. No i właśnie troszkę ją tu zgiąłem, ale no niestety to wygląda brzydko. Staram się to dać znajomemu, może mi to uda się, może jemu to uda się właśnie. Mogłem kupić ją grubszą, ale kurczę, nie wziąłem sobie z rurki właśnie z tej grubszej i nie wiedziałem, jaką wziąć, ale myślę, że jak tą się zrobi, to też będzie robiła robotę. Także ta rurka będzie jako właśnie ten przedni grill. Ale tutaj zamówiłem sobie, w zasadzie kupiłem lakier. Tylko kurczę, niestety to jest lakier Kawasaki Ninja Green Z tysiąc Z X R Kawasaki Moto standardowy. Wykonać natrysk próbny, jasne, że wykonamy. Lakier jest po prostu sztosem, tylko że no nie, no to będzie, to będzie sztos. Tylko że jest jeden mały szkopuł. Ja chciałem lakier z, proszę ja was, ziarnem, ale niestety tutaj tego ziarna nie ma, a z ziarnem gościu nie miał, znaczy miał z ziarnem, ale lakier trzywarstwowy, czyli baza, na to idzie jakaś żywica z kolorem czy z czymś takim i dopiero na to idzie bezbarwny. A ja chciałem po prostu baza, bezbarwny. Patrzcie, tutaj chciałem zalać, ale dalej jest, kurde, tego nie, spole, nie spoilerowałem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zajechałem tutaj grubo tą szpachlóweczką w płynie, że tak powiem. Tutaj zobaczcie wszystko, jak to wygląda. Nie mam światła dobrego, ale to popatrzcie, tutaj zalałem grubo. Zobaczcie sobie tutaj, jak to wygląda. No ogólnie, kurczę, tu są te takie galimatiasy małe. Myślę, że to przejadę po prostu jeszcze raz papierkiem czterysta, to tutaj widzicie, o, wypełniły się te dziury, jak to wygląda od spodu. Aha, bo tam nie, nie przechodziły na, na przelotkę, no i to przejadę jeszcze, tylko to też musi jeszcze dosnąć, bo nie jest całkiem dosnięte. Kozak, co? I takie będzie, tylko że z tej metalowej, metalowej rurki. Nie wiem, czy mi wystarczy, wystarczyć powinno. Okej, jest wymalowany tutaj biały już. Bez podkładzik tutaj zlałem troszkę, ale to dobrze, bo tutaj więcej nadlałem, no nie dało, nie udało się tutaj więcej, kurczę, Biorę papierek czterysta i biorę się za szlifowanie tego. No i tak, tutaj są jeszcze naklejki. To ona pójdzie, jedna pójdzie tutaj, o, jakoś tak. No i z drugiej strony analogicznie druga. Co tu jeszcze jest? To jest ten pasek, tu są prowadnice tego wariatora, bo były strasznie luźne tamte. I tutaj rolki właśnie są cięższe i lżejsze, bo chcę, żeby szybciej się zbierał. Właśnie nie wiem, które mam założyć, zaraz to sprawdzę na internecie. Więc teraz tak, wyczyszczę to papierkiem wodnym i lecimy z bazą. Zobaczcie, jaki to jest ten kolorek bardzo ciekawy. To jest ten jaśniejszy. No jestem pod wrażeniem. Widzę, że on ma cienkie krycie, więc będzie widać te prześwity ze spod spodu, ale to nie przeszkadza. Ja to dokończę malować i pokażę wam efekt końcowy, bo ciężko mi tak malować i nagrywać. Dobra, więc tak to wygląda. Zobaczcie sobie. Nawet spoko to wygląda te kolorki. Tutaj trochę syfków siadło, ale tym się nie przejmuję, bo mam to gdzieś. Nawet spoko ten kolorek. No taki w sumie chciałem. Nie do końca, bo myślałem o tym ziarnie, ale wyszło jak wyszło. Tutaj się jeszcze ten ufoludek dostał delikatnie. Jeszcze mu oczy czarne zrobię. W ogóle piszcie, może dorobimy do niego tułów i resztę ciała. Jeśli chcecie tego, to piszcie w komentarzach, to zrobię. Zrobię go takiego, dodrukuję mu resztę ciała. No i tak to widzicie wygląda. Niestety to będzie koniec chyba odcinka, bo, bo nie zdążyłem tego złożyć wszystkiego, a druga sprawa, oddałem znajomemu te rurki, no i nie zdążę odebrać, bo po prostu tak wyszło, tak się, tak się potoczyło życie. Ale w następnym odcinku już wam nie będę pokazywał układania, tylko po prostu jazdę. Także dzięki, cześć.